Siemanko, z tej strony Ikyby i w dzisiejszym odcinku będziemy... No właśnie, cała historia zaczęła się tak, że sobie wyszukałem JailBreak, jak tu widzicie. I patrzę tu, ale jednak tutaj zobaczyłem Classic JailBreak dwa tysiące siedemnaście. Jestem ciekawy, czy to będzie jakaś podróba jailbreaka, czy tak... Czy naprawdę JailBreak z... No, wygląda nawet... Nie, to nie jest podróba, to jest naprawdę. Ale szkoda, że nie, nie działa jak JailBreak. Ja teraz nawet nie pamiętam, jak się z tego budynku wychodziło. Nie wiem, tu? Dobra, tu. Ale to naprawdę wygląda jak ten, jak JailBreak. Ten co... LOL. Łap dosłownie, co się nazywało. LOL. Ała, drzwi, ała, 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 ej. Hej. Może weźmiemy sobie, nie wiem, Tesla. Tesla będzie. Będzie the best. Tesla. To nawet nie jest jailbreaka. Samochody. Co to miasteczko tak kiedyś wyglądało? Nie było jeden milion tutaj budynku, a gdzie jest baza złodziei? Skoro nie tu. Co? Tu nie było... A gdzie jest... Dobra, na szczęście jest... Mu... Nie, to nie jest muzeum, to jest jakiś inny budynek. Gdzie są tu w ogóle rzeczy, które można obrabować? Bank. Bank. Nie można tu sprintować.
Ale nie, no to jest naprawdę... O, a garaż... Nie, wątpię, że garaż będzie działać. Wszystko tak inaczej w ogóle wyglądało. Teraz magicznie teleportujemy się do aktualnego JailBreak. No dobra, jesteśmy teraz w jailbreaku. Takim oryginalnym, oryginalnym. Inna jest w ogóle grafika, tu jest sezonowanie. No i zobaczmy, jak wygląda miasto. No, widać, że kompletnie inaczej to wygląda. Tam w ogóle budynki były niższe. W ogóle to inaczej wygląda. Kompletnie, kompletnie inaczej. Nawet tekstura tych budynków. E, czy oni... Co się stało z najwyższym budynkiem? Czemu on jest czym... To jest nowy budynek! Ciekawe, co jest w środku. Crew Battles Leadboard N A N A N A nikt nie tego nie zrobił. JailBreak Crew Battles Cruise in... Nie wiem. B dwadzieścia pięć mogę mieć swoją, ale czemu powstał tu nowy... O. Zapomniałem, że w tej grze istnieje grawitacja. Jakiś nowy, najwyższy budynek jest. Jakiś... Battles... Oj, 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 oj. Szybko. No. Po prostu... Jak coś wydaje teraz dźwięki skrzyni z Minecrafta. Dobra. Teraz na poważnie. Wchodzimy na szczyt tego budynku.
Kiedyś najwyższy budynek w właśnie mie- mieście tutaj jailbreakowym był kiedyś ten, a teraz jest nowy. Nie rozumiem w tym sensu. Przyjrzyjmy się temu z bliska. No dobra. No to tu jest ten nowy najwyższy. Nie wiem dlaczego z takim... A to jest emotka, hi! Ta emotka. Słyszę tam bombę w banku. No dobra, no to mam wrażenie, że ten budynek nie był tak na skraju miasta. Teraz go chyba tego przerzucili, żeby ten był. I on... No, zamienili go ewidentnie miejscami, bo... Dostałem? Nie. Um, one są zamienione miejscami. Tu był inny budynek. A tam jest policja, dobra, dobra. I one zostały zamienione miejscami, bo ten, bu- ten budynek był tu. Mysz, no, tutaj myszką pokazuję. Tu ten budynek był tu. A tego nie było i on był właśnie tu, albo gdzieś inny. Nie mogę tego rozpoznać. O, a tak w ogóle. Skoro jesteśmy już w jailbreaku, a jailbreak, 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 <laughs> jailbreak. No to spróbujmy. O nie, o nie, o nie. Jak się to rabuje? Nie umiem tego rabować nigdy. Nie. Co się stało? A. I straciłem helikopter, helikopter. Model Tesla. To jest model Tesla? Model trzy. A wygląda jak Tesla. No dobra. No to po pierwsze, kiedyś mapa była o to miejsce mniejsza. Dosłownie to było chyba nawet coś takiego, takie kwadratowe. Takie dosłownie.
Dobra, na początku z tym statkiem. Chciałbym rozkminić, o co z tym chodzi. Jak już będę wiedzieć, to na sto procent nagram tutoriala. To taki mini spoiler, ale... I wiem, że na sto procent kiedyś nie było lotniska. Nie chcę tam... No nie i... Nie, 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 nie. Ała. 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 A, to helikopterem, dobra. A tam przy okazji jest samolot. Dwie pieczenie na jednym ogniu, ale czy zdążę? To to wiem, może uda mi się wskoczyć. Proszę. Udaj się. Nie! Nie! Nie, zaczekaj na mnie. No nie, ja chcę tam wejść. Nie! A. Wiem, że tego mostu nie ma. A co? A, znowu spadłem z jej... Co to? To wystrzeli bombę atomową, bo to jest taki red button. Button. Przycisk button. Zabawne. Czemu te tekstury są dwa D? Nie lubię tekstur dwa D. Bardzo nawet nie lubię tekstur dwa D. Tekstury dwa D są niefajne. Ich nie lubię, bo są dwa D. Jak coś, chciałbym jeszcze jedną rzecz, żeby powstała mapa jailbreaka, ale w której zamiast rabować masz bombę, pistolecik i... I wszystko... Co, co ten, co, co, co on robił? On dosłownie się tak... Się tak telepał. Gdzie ty skaczesz, chłopie?
Jaki on w ogóle ma nick? O. Spadło mu się. S czy E co? Wiem, że na początku E. No dobra. No to przy tym dwa D teksturze tej niefajnej, nawet... O nie, to jest kolejna dwa D tekstura. To też jest dwa D tekstura. Na tyle bez żadnej dwa D tekstury. O! Tu jest idealne miejsce. E, to od tyłu, żeby nie było tekstu. Albo w sumie nawet wskoczę na to. I... No, no to fajnie się z JailBreak zmienił, takie podsumowanie teraz zrobię. JailBreak się bardzo mocno zmienił w przeciągu sześciu lat. Nie wiedziałem, że to aż sześć lat. Myślałem, że to dwa tysiące dwudziesty. A to nie. Już chciałem powiedzieć, że trzy lata. A, znowu. Wieżowiec nowy powstał, dopiero teraz się o tym dowiedziałem. No i bardzo się mapa Jailbreaka zmieniła. No i do zobaczenia w następnym odcinku. O, jakiś chłop. Pa. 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 O, policja mnie jeszcze złamie. Dobra, dobra. Policja, łap mnie, łap mnie, łap mnie. A nie, to nawet nie policja, dobra. Y. Y. Idealne tło, teraz się dopiero o tym skapnąłem. Dobra, bez żadnego przedłużania, po prostu pa.